Witajcie, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was w domowym vlogu. Dzisiaj dzień rozpoczęliśmy od śniadanka, które zaraz Wam pokażemy, bo byliśmy na tyle wprawnymi vlogerami, że to nagraliśmy. Tak.
Wtedy byłem bez bluzy.
Tak? Przebrałeś się, nawet nie zauważyłam.
To jest jedno z moich ulubionych. Ja w ogóle przypadam za niebieskimi rzeczami.
Jest już... Wiem, Miłosz to jest albo niebieski, albo pomarańczowy. Więc wiecie, jest koło godziny dwunastej, my zaraz się bierzemy za robienie obiadu, bo w międzyczasie trochę posprzątaliśmy, ja poprzestawiałam roślinki. Też tragedia się stała z moją marantą lemon lime. Ja nie wiem, czy ona miała tarczniki, czy co się z nią stało, no ale e, wygląda źle.
Bo znalazła się odchody robaków.
A to też, też wam pokażę, bo jakieś takie podejrzane coś leży u nas na podłodze i na różnych doniczkach. Ja nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda to jak odchody czegoś.
Jakaś glista.
Więc jest to obleśne, ale wiecie, u nas samo życie, to wam pokażę. Może mi pomożecie odgadnąć, co to jest.
sto punktów dla osoby, która zgadnie.
Tak.
Damy serduszko w komentarzach.
Ja, ja naprawdę nie mam pojęcia, co, co to jest, ale już to od pewnego czasu zauważam, że u nas to występuje. A w tym roku, w tym roku, w tym tygodniu nam się to rozniosło też na inny pokój.
Powiedz, że mam jeszcze grzyba.
Nie wiem czemu. A i jeszcze muchomor jakiś mi wyrósł w doniczce. <laughs>
Normalnie mamy grzybnie w tych doniczkach.
Nie no, ja nie wiem, co się dzieje.
Ale inna odmiana niż ten, który jest u, u tej Medini.
Tak. Niż był u Medinilli, tak, Medinilla dzisiaj chyba dokona swego żywota.
Zrobimy syptu.
Tak, wyrzucimy ją. Jeszcze mam jednego kwiata, którego się pozbędę. I dzisiaj jest ładna pogoda, więc może wyjdziemy na dwór i przytniemy trochę krzaki.
I wyniesiemy śmieci.
Tak, i wyniesiemy śmieci. Więc dzisiaj jest pracowita sobota. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, że sobota to tak pff, i, i już minął dzień wolnego.
Soboty są po to, żeby nadrobić to, co się nie zdążyło w poprzednie pięć dni.
No. No, soboty są u nas zawsze szybkie i pracowite i na koniec się człowiek tylko tak kładzie na łóżko i a, jak mnie plecy bolą.
I to jest za każdym razem, kiedy coś w tygodniu się zepsujemy.
<laughs> No.
Dobra, w sobotę się ogarnie.
Tak. W tym tygodniu odpukać jeszcze nic się nie zepsuło, chociaż też widziałam u nas podejrzane plamy na suficie w łazience. Nie wiem, czy to się coś tam dzieje na strychu, że coś tam może podsiąka. Jest to też niepokojące, więc znowu zaczyna się chyba fala nieszczęść u nas.
Nie, tam taka jaka była w dwa miesiące temu, to
Nie? Tak. Nie, nie może być gorzej niż wtedy było. Teraz to tylko błahostki. Na śniadanie będziemy jeść bułki z taką kruchą szynką. O, ona jest z Biedronki, to jest chyba polędwica jakaś. Ja będę jadła z pomidorem, cebulką, a Miłosz będzie jadł z ogórem kiszonym. Niech Was nie zmyli ten napis miód, bo tutaj są ogórki i musztardą.
Saperską.
Tak, saperską. A to w ogóle to są bułki poznańskie, też z Biedry. Co, Miłoszu?
Przepyszne jest. Najlepsze jest z kotlecikiem zamiast szynki.
Przepyszne. No, ale nie będziesz jadł na śniadanie kotleta. Kotlety może będą na obiad. Tak wygląda nasze śniadanie. Ja mam kanapkę z szynką, pomidorem, resztką ogórka z Miłosza kanapek z cebulką i musztardą, a Miłosz ma tylko ogórek kiszony, szynkę i musztardę.
Moje ulubione połączenie.
Tak, to jest Miłosza ulubione kanapki. Miłosz nie lubi ogórków zielonych, ale lubi ogórki kiszone. A do picia mamy herbatkę taką już jesienną, zimową z imbirem na odporność. Ja lubię, jak jest taka rozgrzewająca.
Najlepsze kombinacje zimowe to jeszcze miód.
Tak, jeszcze miód i cytrynka, ale nie mamy miodu.
To jest pełna moc.
Tak, bo ostatnio jak byliśmy w sklepie, to ten miód był taki stary, jakiś skrystalizowany, taki podejrzany, że nie wyglądał zbyt apetycznie. Zobaczcie naszą cudowną roślinę. O. No, dosłownie najpiękniejszy kwiat u nas na parapecie. Tragedia, nie mogę patrzeć już na tą Medinillę.
Ale piękna jest. Medinilla wspaniała.
Dokładnie.
<laughs>
Zaraz się jej pozbędziemy, bo to jest hańba. Jeszcze myślałam, że się nie pozbyć tego Plebodium Blue Star, bo też nie jest zbyt piękny. Jeszcze ktoś go przytrzasnął oknem. Podmarzł mu kawałek liścia, więc to już w ogóle tragedia, ale patrzę, że tutaj wypuszcza nowe pędy, więc chyba je jeszcze zostawię na poprawę. Wiecie, jak się tak nagada roślince, to może zacznie rosnąć, może się weźmie, ale na Medinille to już nawet groźby nie działają. Miłosz się śmieje, ciśnie ze mnie z tej Medinilli, już nie mogę tego słuchać, więc ją...
Jak ją wyzwałaś, to jej grzyba wypuściła. <laughs>
Tak, więc się jej pozbędziemy.
Gosia w dworskim wydaniu jest.
Tak, nadszedł wiekopomny moment. Patrzcie, liście same odpadają, ja nawet nie musiałam tego ciągnąć.
Za kikuta możesz pociągnąć i wyciągnąć ją z tego. To wygląda jak taka kość kurczaka wystająca.
Nie, to jest masakra jakaś ta Medinilla.
O właśnie tak, cyk.
Wiecie co, nigdy więcej tego nie kupię, naprawdę.
To była druga próba.
Tak.
Szkoda kasy, drogie to jest.
Tak, ona kosztuje chyba sześćdziesiąt złotych. Ja jeszcze jestem ciekawa, co się dzieje w korzeniach, wiecie? Dlatego tak to wyjmuję.
Nieźle. Nie wiem, czemu ona naprawdę tak nie rosła. No ale...
Gosia wykonała ruch ciach bez żadnej zapowiedzi, nie zdążyłem nagrać.
Tak, nie, bo słuchajcie, już jest listopad. Już wszyscy wykopują dalie. Mi nie zależy na tych daliach, bo to nie wyrosła taka odmiana, jak chciałam. Więc to, co jeszcze kwitnie, sobie zetnę do, do wazonu. Przytnę je przy ziemi, jak przymarzną, to przemarzną.
Jesteś w takiej jesiennej scenerii.
Tak. Wszystko się plącze. Zobaczcie, ile jeszcze kwiatków z ogrodu się uchowało. Głównie te żółte dalie i jeszcze trochę tej takiej różowej, najbardziej pachnącej róży. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam pokazywałam te moje róże, to wtedy na wiosnę miałam taką fazę ogrodnika. To wtedy w kółko wam pokazywałam, to są te takie pachnące same pąki, więc jeszcze tak w domu będzie trochę letnio, a nie jesiennie przez te kwiatki. Na dworze jeszcze posadziłam takie, miałam trzy cebulki tulipanów, więc je też wsadziłam. Miałam jeszcze parę takich różnych cebulek dostałam, więc je też dam tak w losowe miejsca, zobaczymy, co to wyrośnie. Jak będę wiedziała, co to jest, to się będę dopiero martwić, jak to rozmieścić. A my się teraz bierzemy za robienie obiadu, bo już jest godzina pierwsza.
Czy jeść?
Tak, trzeba jeść, bo my jedliśmy tylko śniadanie w sumie dzisiaj.
Już przygotowałem kubkę mięsa, a Gosia w tym momencie skończyła surówkę.
Tak, bo jesteśmy w trakcie robienia obiadu, jesteśmy w takim niedoczasie, ja już jestem głodna, zaczyna mnie żołądek ssać. Naobierałam ziemniaków, bo robimy obiad na więcej osób niż tylko dla nas, więc musi być dużo.
Kubka mięsa.
Tak, dlatego też jest tyle kotleciorów.
Rozklepałem.
No ci powiem, że soboty to już jest jakiś szczyt masakryczności ostatnio.
Niesamowicie. Sobotę mamy z głowy.
Tak, to jest przerażające, ile jest roboty. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, że tą wodą, co ja opłukuję ziemniaki, zanim zacznę je gotować, podlewam roślinki. I oczywiście, jeżeli nie solicie ziemniaków, gdy one się gotują, to tą wodą po gotowaniu ziemniaków, oczywiście wystudzoną, też możecie podlać roślinki. Kiedyś Wam o tym już mówiłam, że to jest taki naturalny nawóz dla roślin i tym bardziej jest to też proeko, no bo dajemy drugie życie tej wodzie, nie wylewamy jej do zlewu bez sensu, więc warto sobie w ten sposób wykorzystywać. Ja się biorę za smażenie kotletów, bo już muszę coś zjeść.
Gosia nie lubi surowego mięsa.
Tak, to jest moja wielka fobia, surowe mięso.
Tego potrzebować mężczyzny.
Tak, dlatego wyszłam za mąż, żeby Miłosz się tym zajmował.
<laughs> No, no. Tak mi mówi od roku.
Zawsze ci mówię, że nie po to wyszłam za mąż, żeby sama musiała załatwiać sprawy. Kobiety mogą napisać w komentarzach, czy też zmuszają swoich mężów, żeby wszędzie dzwonili za nimi.
<laughs> Gosia mi tak robi dosłownie wszędzie muszę dzwonić.
Tak. I tak prezentuje się nasz obiadek. Można powiedzieć, że tradycyjny polski obiad. Ziemniaczki, kotlecik i surówka z kapustki kiszonej. Teraz pokażę Wam te odchody tajemnicze, o których Wam mówiłam. Co, Miłoszu?
Co?
Wstyd pokazywać takie swoje problemy, ale my naprawdę nie wiemy, co to jest. Czy to jakiś tajemniczy robal nam tu grasuje, czy co? Raczej mysz to nie jest.
Nie, takich gryzoni to my nie mamy.
Nie? Może to jakiś robak, nie wiem. Bo to coś z roślin chyba, bo takie ślady właśnie zostają u nas w okolicach, tam gdzie stoją roślinki.
Może to jakaś gąsienica?
Mówisz? No.
No, one tak zostawiają takie brzydkie odchody.
Dobra, zaraz pokażemy to widzom. Zobaczcie, specjalnie nie sprzątałam w tym kącie, żeby wam to pokazać. O.
To jakiś...
Takie coś ja w ogóle myślałam na początku, że może to są te takie yy, nicienie, co mieliśmy kiedyś w doniczkach, że one tak wyłażą i zdychają. Ale to tak nie wygląda. No i jak myślicie, co, co to może być? Naprawdę jest to obleśne?
Gosia czeka na wasze komentarze.
Tak, ale mam problem. I tutaj kolejna rzecz. Patrzcie, jakie grzybki nam tu rosną. Te już padły, się przewróciły.
Jak jakieś pierożki.
Jeden stoi. To wygląda jak te. Jak kanie.
Blaszaki.
No.
Ale mają blaszki normalnie.
Tak.
Co za syf. <laughs> Skąd te grzyby bierzesz?
Nie wiem. Nie wiem, skąd to się bierze w tych doniczkach. To wszystko jest z tej ziemi z Biedronki możliwe, że ta zaraza. Tak samo te nicienie też zauważyłam, że są z tej ziemi niestety.
A my to ziemię jeszcze jak było lato, to wyparzaliśmy na te, na kostki kładliśmy i sobie leżała kilka godzin na słoneczku.
Tak.
Wyparzała się, a teraz już słonka nie ma.
No, także tak to wygląda. Mogę sobie zbierać o grzyby z doniczki.
Ale żeby jakiś zasiali jadalny, a nie same trójaki rosną.
No. Ale wiecie co, tak wolę to usuwać, bo wygląda to dość dziwnie.
Śmiesznie takie grzybki.
Wyrwała mnie.
<laughs>
No. Jak tak wam się już zwierzam z wszystkich nieszczęść, które mnie spotkały w ostatnim czasie, to jeszcze zobaczcie tą marantę lemon lime. Ona była taka piękna, duża, gęsta. No i takie coś się z nią stało. Też zobaczyłam na niej takie podejrzane kropki brązowe. Myślałam, że to może, to wyglądało jak tarczniki, bo to były takie brązowe robaczki. Tutaj te takie kropki to są takie plamki, co one wyssały sok z liści. No mam nadzieję, że ta maranta odbije po tym, jak ją porządnie umyłam w detergencie i jeszcze tam przemywałam jej liście, tam gdzie widziałam te robaki, alkoholem.
I potem ją opłukałam wodą. Mam nadzieję, że te zabiegi jej nie zabiją, ale te robaki zginęły <clears throat> od tego, co tam zrobiłam. Bo wszystkie nowe pędy mi obżarły. No dosłownie masakracja jest teraz z tą marantą. Też tutaj tak na regale akurat słońce świeci, ale też przestawiłam trochę roślinek. Takie trochę przerzedziłam. Mam nadzieję, że przez to będą miały one więcej światła. O, widzicie, jak tutaj na tą stronę ładnie świeci słoneczko teraz. My będziemy już kończyć tego vloga. Specjalnie tak siedliśmy, żebyście zobaczyli, że udało nam się zdobyć koleżankę dla Adasia.
Kolejny punkt w naszej kolekcji.
Tak, mamy w końcu dynię Dorotkę. O.
A polowała na nią Gosia, bo nie było w Biedronkach.
Tak.
Dynie wykupują. To chyba pewnie ze względu na Halloween.
No, tak sądzę, że właśnie ze względu na Halloween i jesień wszyscy brali te dynie. A chciałam mieć, bo akurat dynia i awokado mi się chyba najbardziej podobają z tej kolekcji.
Adaś jest najfajniejszy.
Tak, Miłosz ma Adasia. Teraz Adaś będzie parą z Dorotką.
Ja bym kupił więcej Adasi.
<laughs> Tak, Miłosz chciałby armię Adasi, tutaj nam ustawić z tyłu taką armię awokado, żeby stała w tle.
Przestań.
Tak, <clears throat> no właśnie.
<laughs> A ewentualnie tymki jeszcze, soczki.
Więc możecie nam zostawić w komentarzu oczywiście awokado. Nie wiem, czy jest emotikonka dyni.
Jest.
Jeżeli jest, to też możecie ją zostawić. My będziemy już kończyć, bo musimy dalej dokańczać nasze obowiązki domowe i influencerskie też.
Influencerskie.
Muszę się w końcu wziąć za ten mój Instagram, bo tam się nic nie dzieje ostatnio, nie mam czasu.
Wrzucić Dorotę dynię.
Nie no, muszę się wziąć za Insta. Yy, napiszcie też w komentarzu, czy w ogóle macie Instagram, czy chcielibyście, żebyśmy tam więcej coś pokazywali takiego, żeby mieć taki codzienny kontakt, co się tam u nas dzieje. Może się zbiorę w sobie i zacznę to prowadzić.
Ciężko jest z czasem, żeby to pracując jeszcze tyle obsługiwać rzeczy.
No. Tak, rozumiem, że właśnie jak ktoś jest tylko takim influencerem, że zajmuje się tylko tym, no to wiadomo, ale tak jak my chodzimy codziennie do pracy i to w sumie w tygodniu jak my nagrywamy, to nasze vlogi tygodniowe to by wyglądały: idę do pracy, wracam z pracy, idę do pracy, <laughs> wracam z pracy.
A to była taka piosenka, nie?
I tak, tak, to tak wygląda nasze życie. Wychodzimy, jest ciemno, wracamy, jest ciemno. No,
No, taka jesień.
tak, no. Więc dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie nas pocieszyć po tych wszystkich nieszczęściach i robactwach, które nas spotkały, możecie nam zostawić lajka. Również jeżeli chcecie, żeby, żebyśmy byli zadowoleni, szczęśliwi i podoba Wam się nasz kanał, zachęcamy do subskrypcji.
I karty.
Tak, i tutaj się wyświetlą nasze inne filmy roślinne i vlogi. No, to pa.
No, trzymajcie się.